Dobry wieczór. Nagrywamy z bardzo zajętej, w sensie busy, busy road, czyli ulica o wysokim wskaźniku, kurwa, przemieszczania się samochodów, więc jest duży hałas, czyli duży wskaźnik hałasu. Tu jest pies, tu są liście, jest jesień, jest fantastycznie. Wiewiórki pouciekają, znaczy poszły spać już. Ehm, kochamy wiewiórki, prawda, bo dostarczają nam różnych informacji. E, ja chciałem e, ogłosić takie, no, takie nagranie dzisiaj sobie robię, takie, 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 takie z dupy. O. Chodzi o to, że ja dzisiaj jestem człowiekiem, który idzie na spacerek z pieskiem, jak zwykle. Zrobiłem dwie ankiety na grupie Jakubowski siedemdziesiąt sześć, gadam go lubię, gadam, bo lubię, linka znajdziecie zaraz pod opisem filmu. Bo Jakubowski odkrył, że można robić ankiety. To nic dziwnego, że... Okej, okay. Nic dziwnego, ja jestem technicznie opóźniony, w związku z czym w związku z czym dopiero <laughs> wczoraj odkryłem, że ja mogę sobie ankiety zrobić. I w ankietach się, i z ankietów się dowiedzieć, co ludzie lubią. Co ludzie lubią, no to tam pierwsza ankieta była o to, jaki, jaką wolicie formę, znaczy nie, które tematy mam dalej ciągnąć, bo y, namnożyło się, Hilton zostaw to kurwa jest, y, y, namnożyło się, tam, znaczy tam są tematy niedokończane, nie? I tam e, właśnie są tematy, czy mam o słowiańszczyźnie gadać dalej, czy może o tej spierdolinie, kurwa, pandemicznej, plandemicznej, która nas otacza i co dalej ze światem, nie? Takie tam, no to wybieracie. E, tendencje ogólne już znam, natomiast jeszcze poczekam tak ze dwa dni, żeby zobaczyć, co tak naprawdę lubicie. A drugą ankietę zrobiłem o to, czy gdzie chcecie, żebym nagrywał. Czy żeby to było w fotelu jak zawsze, znaczy jak kiedyś, w fotelu jak kiedyś, czy żeby to było e, na spacerach z psem, jak teraz, czy żeby to było e, w kuchni Jakubowskiego. O kuchni Jakubowskiego, no się okazało, że nie, bo tam ja zrobiłem takie dwie opcje, nie? Że, że jesteśmy na spacerze albo w moim salonie w fotelu. A ludzie zaczęli się dopytywać o to, a może by tak jednak kuchnię zrobić. No to kuchnia była bardzo, bardzo popularnym tematem. A, kuchnia była bardzo popularnym tematem. Sorry. E, o, kotek. Cześć, kotek. E, kuchnia była bardzo popularnym tematem. W związku z czym e, tak sobie pomyślałem, no nie, to wrócimy do kuchni. E, bardzo dziękuję za w ogóle wpisy was, wasze tam na grupie Jakubowski siedemdziesiąt sześć, gadam, bo lubię. Linka znajdziecie zaraz pod spodem. Wyuczona, wyuczona regułka, więc to po prostu automatem leci. E, e, za, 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 no właśnie za te e, dosyć, e, powiem wam, e, takie bardzo osobiste niektóre komentarze są właśnie mówiące, jaki impact, takie słowo teraz to odkryłem, impact, jaki mam impact na wasze życie, a szczególnie poranki. A czasem mam impact również na ten, na, na wasze związkowe relacje. Co mnie bardzo cieszy, bo to jest pozytywny impact, żeby nie było. No. Chodź, glubasiu mój, moje glubcie idą. Tak, tam kotek był, a tego nie widziałeś, bo on był wysoko. Tak, kotek był wysoko, a ty jesteś nisko.
W hierarchii społecznej zwierząt jesteś nisko, kochanie. Kotek jest wyżej, bo umie wskakiwać na murki. Um, jak to kotek. Natomiast, no i tyle, nie? To nie będzie zbyt długiego pierdolenia, będzie bardzo krótkie nagranie. No bo tam jeszcze, aha, bo zapytałem, czy, czy mam się odnieść do tego chamstwa w sieci na przykład, o tego Sikorskiego. W ogóle powiem wam tak, zarzucono mi, a szczególnie zarzucił mi to też między innymi mój osobisty brat, że jestem hipokrytą. Eee, a to wynika z tego, właśnie chodzi o, o, o tego Sikorskiego jebanego, nie? I jego zachowania. Ale ja, ja, ja wiem, że ja nie jestem najprzyjemniejszym człowiekiem na świecie, kiedy ktoś mnie wkurwi. Ja o tym doskonale wiem, bo ja mam taką żelazną zasadę od czasów studiów. Nauczył mnie tego profesor Wilkoń, promotor mojej pracy magisterskiej na filologii, e, który miał zajęcia z nami między innymi z komunikacji językowej, który zawsze powtarzał, że podstawą komunikacji jest dostosowanie języka do odbiorcy. Jak ktoś jest chamski, albo ktoś jedzie jakimiś kurwa komunałami, albo pierdoli od rzeczy, to trzeba <laughs> dostosować język do takiej osoby, bo inaczej nas nie zrozumie. Nie można do pani straganowej e, sprzedającej marchewkę mówić językiem uniwersyteckim profesora biologii. No nie, no nie. Um, no tak samo jak z kurwą nie będziesz rozmawiał tak jak z księdzem. No kurwa, to jest chyba oczywiste, nie? Chociaż niektórzy lubią takie perwersje, ale nie, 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 wiecie, nie, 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 nie rozpatrujemy tutaj przypadków indywidualnie dziwnych, tylko tak, takie ogól, ogólne, w sensie no, no jak se chcesz pogadać z żulem z osiedla, no to nie będziesz do niego mówił tak jak do swojego wykładowcy na uczelni. No to, to bardzo proste rzeczy są. E, niektórzy mają problem z ich przyswojeniem, ale zazwyczaj oni należą do lewicy. Choroba nieuleczalna, nie wpisana na listę chorób e, Światowej Organizacji Zdrowia, a szkoda, bo, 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 bo przydałoby się, no może by jakieś renty dostali na to, chociaż kurwa, lewacy chyba marzą o tym, żeby dostać rentę na swoją własną spierdolinę umysłową. Może tak być. Natomiast zupełnie przez przypadek e, na mojej grupie Jakubowski siedemdziesiąt sześć Gadam, bo lubię, linka znajdziecie zaraz pod spodem filmu. E, przy okazji wrzuconego przeze mnie e, celowo, ale prześmiewczo e, postu e, o treści kochajmy zaszczepionych, tak szybko odchodzą, wywołała się od ostatnich czterech dni tak piękna dyskusja, że aż sobie postanowiłem zrobić pewien eksperyment. I zrobiłem. Zacząłem mówić do oponentów, właściwie oponentek, językiem, nie takim samym językiem jak Sikorski Radosław, ale językiem właśnie takim, no niezbyt uprzejmym, nie? Żeby sprawdzić reakcję.
I zobaczcie, co mi zarzucano. Między innymi mój osobisty brat mi to zarzucił. Tak? Tak, krytyku, tak, to są jego słowa. Tak, krytykujesz Radka Sikorskiego. Tak, ci, którzy go lubią, to sympatycznie określają go mianem Radek. E, Radka Sikorskiego, e, że on taki do kobiet nieuprzejmy, a ty co robisz? I ja wtedy użyłem takiego pięknego argumentu i używam go nadal i cieszy mnie milczenie po drugiej stronie, kiedy mówię, no tak, zachowałem się jak cham, ale użyję usprawiedliwienia Radosława Sikorskiego. Parafrazując Jarosława Sikorskiego. Ja jestem prostym chłopakiem z Katowic, z katowickiego podwórka i czasem mi się wymsknie. Bo to powiedział Radosław Sikorski, tłumacząc się ze swojego chamskiego tekstu wobec pani, e, pani poseł Kempy. Że on jest prostym chłopakiem z bydgoskiego podwórka i czasem mu się wymknie. I tu już jest usprawiedliwiony. Więc ja od dziś stwierdziłem tak, że to ja od dzisiaj będę stosował tą metodę. Będę jebał kurwa każdego, kto mi się nie podoba. Jak bardzo oryginalnie i bardzo ordynarnie potrafię. Natomiast na sam koniec, jak będzie zarzut o tym, że jestem hipokrytą, bo e, używam chamskiego języka w przestrzeni publicznej, to odpowiem owszem, ale jestem prostym chłopakiem z katowickiego podwórka i czasem mi się wymsknie. Radosław Sikorski jest przez to usprawiedliwiony, przynajmniej przez ekipę Naczerskiej, czyli Gazetę Wyborczą i całą resztę wirtualnej Polonii i tak dalej, Onetu, e, i, i całą resztę lewactwa, więc ja też powinienem być usprawiedliwiony. Chyba że mamy podwójne standardy i wtedy zarzuty i kilku osób, między innymi mojego brata, o to, że to ja jestem hipokrytą, są absolutnie bzdurne, bo to nie ja jestem hipokrytą, skoro jednych usprawiedliwia się za to, co mówią, ich pochodzeniem, a drugim nie wolno. Są stosowane podwójne standardy, czyli nazywa się to hipokryzją. Ale jeżeli będziecie chcieli, żeby ten temat omówić bardziej, bo ja mam dużo do powiedzenia na ten temat, między innymi właśnie padło hasło też zarzucające mi, też jesteś w przestrzeni publicznej, powinieneś uważać na język. A ja odpowiadam na to dobrze, ale ja nie jestem byłym ministrem i absolwentem Oksfordu. Jestem prostym chłopakiem z katowickiego podwórka. Mogło mi się wymsknąć. I tym y, lekko prześmiewczym akcentem skończmy. Piesek tu wącha coś. A jesień jest, wichura też jest, a ja was kocham e, i, i słyszymy się jutro. I w takim razie jutro będę oglądał do końca ankiety i będziemy szli tematami, e, które sobie zażyczyliście w ankietach e, e, większością głosów. E, więc tu proszę, żeby nikt mi tutaj nie tupał, bo ja już głosowałem inaczej. Jest demokracją na moim e, portalu. Wczoraj e, jeden z moich administratorów, nie będę mówił kto, bo nie chcę też obarczać jakąś winą, ale w dobrej intencji bardzo, administrator mojej grupy Jakubowski siedemdziesiąt sześć wyłączył e, bez konsultacji ze mną, to było takie, ale wyłączył możliwość komentowania pod jednym z postów, który był taki bardzo zaogniony. I ja to komentowanie włączyłem ponownie, napisałem do tej osoby, Że prawdopodobnie rozumiem, dlaczego to zrobiłeś, ale nie rób tego więcej, a szczególnie bez konsultacji ze mną, dlatego że na mojej grupie nie są usuwane komentarze i nie zamyka się nikomu y, ust, tylko dlatego, że mówi coś, co nam się nie podoba. Ja jestem ogromnym wolnościowcem pod tym kątem, dlatego y, y, niektórzy zarzucają mi, że usuwam ich komentarze pod wideoblogami na, na YouTubie. Jeżeli jakieś komentarze nikną, to nie ja je usuwam, tylko sam algorytm YouTube'a, bo ja nigdy nie usuwam. Owszem, w niedalekiej przeszłości zdarzyło mi się hurtem wypierdolić dwanaście osób z, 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 z mojego, znaczy dać, dać im shadowbana, czyli brak możliwości komentowania, ale to wynikało z tego, że ci ludzie już poszli za daleko i przede wszystkim obrażali innych uczestników kanału. Mnie, po mnie, ja już kiedyś, ja wielokrotnie to powtarzam, po mnie to se można jeździć i spływa to po mnie jak po tłustej kaczusi w ulewie. Ale jeżeli zaczynają się personalne wycieczki i obrażania innych e, moich widzów, to ja wtedy interweniuję. A że parę tygodni temu e, była taka grupka mocna bardzo w gębie, ale tylko w gębie, która mnie po prostu wkurwiła już swoim napastliwym zachowaniem w komentarzach i e, aroganckim i przede wszystkim chamskim strasznie i, i, i ordynarnym słownictwem, to po prostu wylecieli i tyle. Czasem trzeba, czasem narzędzia administracyjne się przydają. Kochani, życzę Wam udanego wieczoru, spokojnej nocy, miłego poranka i, i całego miłego dnia, jeśli będziecie słuchali mnie rano, szczególnie do śniadania, to życzę Wam e, udanej kawy, herbaty, co tam będziecie robić, nawet żeby makijaż Wam się udał. Chyba że macie permanentny, to nie musicie się wstawić. Wstajemy, kurwa, rano jak Alexis w, w dynastii, od razu umalowani. Kochani, dobranoc. Piesek mówi papa? No, piesek mówi papa. Papa.